Dzisiaj opowiem Ci o magii, która jest najbardziej niewidzialna, a jednocześnie najbardziej brutalna. To nie jest magia ognia, nie jest efektowna, nie świeci. To jest magia powietrza. I jeśli myślisz, że powietrze to tylko oddech i lekkość, to ja Ci powiem, powietrze to jest informacja. To, co wchodzi Ci do głowy, to, co zostaje w pamięci, to, co zaczyna żyć w Tobie jak cudzy głos. Bo jest taki moment w życiu, kiedy człowiek już nie wie, czy on myśli, czy jest myślany. I o tym będzie dzisiejszy odcinek. Powietrze to nie żywioł miły. Powietrze to żywioł wchodzący. Zauważ, jak działa powietrze w realnym życiu. Nie musisz nic robić, żeby oddychać. Informacja też tak działa. Ona wchodzi przez rozmowę, internet, reklamy, niewinne rolki, komentarze, wiadomości, przez to, co słyszysz mimochodem. I teraz uwaga, bo tu jest prawda, która wielu boli. Największa magia dwudziestego pierwszego wieku nie polega na tym, żeby coś ci dać, tylko na tym, żeby ustawić ci percepcję. Bo jeśli ja ustawiam twoją percepcję, to ja ustawiam twoje decyzje. A jeśli ustawiam twoje decyzje, to ja ustawiam twoje życie. Dlaczego niektóre słowa wchodzą jak nóż? Masz czasem tak, że ktoś powie jedno zdanie i ono zostaje w tobie na lata. Z tobą jest coś nie tak. Nie przesadzaj. Ty zawsze. Nie dasz rady. Nie jesteś wystarczający. To jest magia powietrza. Powietrze działa tak. Wrzuca ziarenko informacji i czeka, aż ty sama zaczniesz je podlewać. I wiesz, co jest najciekawsze? Najsilniej wchodzą nie te słowa, które są prawdziwe, tylko te, które trafiają w twoją ranę. Czyli informacja wchodzi w ciebie nie przez logikę, tylko przez emocjonalny haczyk. I dlatego dzisiaj świat jest taki głośny, bo głośność nie ma cię poinformować, głośność ma cię przestawić.
Magia porządku. Kto ma prawo do Twojej pamięci? Teraz druga część. Porządek brzmi nudno, ale porządek to jest hierarchia dostępu. Kto ma dostęp do ciebie? Czy ty masz prawo nie wiedzieć wszystkiego, nie być na bieżąco, nie odpowiadać od razu, nie tłumaczyć się, nie brać udziału w cudzych dramatach? Bo jeśli nie masz do tego prawa, to znaczy, że ktoś z zewnątrz ustawił ci zasady. A magia porządku działa właśnie tak. Ustawia reguły, co jest ważne, co jest wstydem, co jest obowiązkiem, co jest normą. I wtedy ty już nie pytasz, czy ja tego chcę, tylko pytasz, czy wypada. I to jest jeden z najmocniejszych zaklęć społecznych. Pięć objawów, że twoje powietrze jest zatrute. Powiem ci konkretnie po ludzku. Jeśli masz chaos w głowie i milion myśli jak stado ptaków, trudność w decyzji, bo każda decyzja budzi lęk, porównywanie się i wrażenie, że zawsze jesteś spóźniony, przebodźcowany i brak ciszy, nawet kiedy jest cisza, cudzy głos w środku, taki, który cię ocenia, to bardzo możliwe, że twoje powietrze nie jest twoje. To jest jak mieszkanie, w którym okna są cały czas otwarte, a ty się dziwisz, że jest kurz. Najważniejsze pytanie, kto jest w środku twojej głowy? Powiem ci coś, co jest proste i mocne. Cudze informacje nie są problemem. Problemem jest cudza władza w tobie. Bo ty możesz słuchać świata i nadal być sobą, ale jeśli świat mówi, a ty nie masz w sobie świadka, to świat zacznie w tobie mówić twoim głosem. I wtedy człowiek traci kontakt z intuicją, bo intuicja jest cicha, a hałas wchodzi pierwszy. Praktyka Lunaris. Oczyszczenie powietrza. Dwie minuty. Zrób to ze mną. Zamknij okna informacyjne. Na dziś jedno postanowienie. Pierwsza godzina po przebudzeniu bez internetu. To jest jak filtr. Krok drugi, oddech porządku. Wdech cztery sekundy, wydech osiem sekund. Trzy razy. W tym rytmie mózg wraca do steru.
Zdanie pieczętujące. Powiedz: ja wybieram, co wchodzi do mojego umysłu. Ja wybieram, co zostaje w mojej pamięci. I teraz najważniejsze. Nie walcz z informacją. Ustaw granice, bo powietrze nie potrzebuje wojny. Powietrze potrzebuje filtra. Puenta, którą chcę Ci zostawić. Jeśli czujesz, że Twoja głowa jest cudzym pokojem, to nie znaczy, że jesteś słaba, to znaczy, że jesteś wrażliwa. A wrażliwość bez granic jest jak otwarte okno w burzy. I dzisiaj Twoim zadaniem nie jest dowiedzieć się więcej. Twoim zadaniem jest odzyskać prawo do ciszy. Jeśli chcesz, żebym spojrzała na Twoje powietrze energetycznie z daty urodzenia, zostaw w komentarzu dzień, miesiąc i rok. Dopisz jedno zdanie. Moja głowa najbardziej męczy się od ludzi, internetu, pracy, wiadomości, rodziny, porównywania się. Będę to czytać i będę interpretować pod tym filmem.